Witajcie, dawno mnie tutaj nie było, ale troszeczkę chorowałam, miałam dosyć dużo pracy i trochę też problemów zdrowotnych. Dolar, spokojnie, nie szczekamy. No ale domagacie się, więc jestem. Więc może od początku. Pogoda, która jest obecnie, daje mi się mocno we znaki. Niestety przy mojej menopauzie takie temperatury, w ogóle bez menopauzy to jest kosmos, a co dopiero z menopauzą, tragedia. Dosyć dużo projektów w pracy, także też nie miałam zbytnio czasu. No i niestety w dalszym ciągu czekam na wizytę do ginekologa, aby określił, czy moje endometrium jest na dobrym poziomie grubości, czy nie. Zobaczymy, co się dalej wydarzy. O, przedstawiam Wam Jacka. To jest mój Jacek. Dostałam na urodziny, bo wczoraj miałam urodziny 33. Dostałam od moich chłopaków, od męża i synka. Jacek, bo tak nazwał mój syn mojego jednorożca. To poduszka z kocykiem w środku, więc w ogóle jest super, bo wyjmujesz sobie kocyk, on na przykład teraz nie ma kocyka, a tu ma taką podusię, że można się przytulać do niego. Wczoraj właśnie świętowałam swoją urodziny razem z moimi przyjaciółkami, ladiesówkami. Naprawdę było kosmicznie i fajnie, impreza w stylu Bollywood. Każdemu polecam. Naprawdę rewelka. Rewelka po prostu. Jeśli chodzi o depresję, w dalszym ciągu jestem na lekach, nie chodzę już na terapię od dłuższego czasu, ale w dalszym ciągu biorę leki. Więc mam coraz mniej dni, w których jest źle, aczkolwiek nerwica lękowa daje się we znaki dosyć mocno, jeśli człowiek jest powiedzmy nadwyrężony wszelkimi zobowiązaniami. Ale myślę, że każdy z nas, jak ma za dużo obowiązków na głowie i nie wysypia się, nie dba zbytnio o taki komfortowy relaks, no to niestety tak to się objawia, więc słuchajcie. Kilka słów o tym, jak się czuję mając 33 lata, będąc 6 lat po diagnozie raka piersi, 2 lata po diagnozie depresji nerwicy lękowej. Nie czuję, że mam te lata. W ogóle uważam, że to jest naprawdę, dopiero zaczynam swój bieg. W dalszym ciągu mam marzenia, które chciałabym, żeby się zrealizowały i będę do tego dążyć. Teraz największym moim zmartwieniem jest w sumie to moje endometrium, ale mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze.
I bardzo się cieszę, bo wracam pod skrzydła swojej onkolog z Częstochowy, więc w ogóle rewelka, ponieważ może przyjmować pacjentów już na NFZ, a ja bardzo często potrzebuję skierowań na badania i nie chciałam po prostu za nie płacić, bo zwyczajnie muszę je mieć odbębnione, że tak to brzydko nazwę, jeśli chodzi o profilaktykę po chorobie nowotworowej. Więc no sorry, no rezonans piersi, który mam raz do roku, kolonoskopię, którą mam raz na 3 lata bądź raz na 4, zależy. Jeśli się oczywiście nic nie dzieje, plus morfologia raz do roku. No ginekolog teraz jest częściej, ale do ginekologa i tak zawsze chodziłam prywatnie, więc sorry znowu. W ogóle jestem strasznie opalona na buzi, chociaż nie lubię się opalać i nie opalam się i nie chcę się opalać i stosuję filtry 50 wodoodporne. Tak wczoraj, mimo tego, że u nas w Radomsku pogoda nie była jakaś rewelacyjna, bo było pochmurno i dosyć chłodno, ale dzisiaj za to rano budząc się na działce, no po prostu wyszłam na kawę i przed domek po prostu złapało mnie słońce. Zapomniałam o kremie z filtrem, bo w szczególności na twarz stosuję najlepszy możliwy filtr. I znalazłam taki rewelacyjny krem do twarzy z filtrem 50 właśnie z Hebe. Nie pamiętam nazwy, ale jest rewelacyjny. No. I w sumie powiem Wam, że bardzo ostatnio chorowałam. Bardzo, bardzo. Mocno złapało mi jakiś wirus. No po prostu prawie COVID bym powiedziała. Naprawdę. Była tragedia, zaczęło się od bólu gardła, zapchane zatoki znowu. Zapchane zatoki, kaszel. <clears throat> I wczoraj trochę pośpiewałam na swoich urodzinach z dziewczynami. Dawałyśmy koncert Bajmo oczywiście. I znowu niestety czuję gardło. Mam nadzieję, że jest to zdarte gardło, a nie początek jakiejś infekcji, bo się po prostu załamie. Tym bardziej, że infekcję sprzedałam już swojemu mężowi później i dzieciątkowi swojemu, także wiecie, dużo się teraz działo, bo naprawdę w pracy mamy dosyć fajne projekty. Pochłaniają mnie totalnie, ale nie krzywduję sobie, jest dużo pracy, lubię jak coś się dzieje. Później po całej imprezie oczywiście mówię, że nie, jajku, jak dobrze się skończyło, ale potem... Razem z moją kierowniczką stwierdziłyśmy, że później jest za spokojniej, trzeba działać po prostu, coś wymyślamy. Fajne imprezy, fajne projekty, także powiat radomszczański poleca się na wakacje. Jest rewelacja, naprawdę. Tak jak wspominałam, mój konik.
Dla mnie ostatni miesiąc też był taki trudny, był Dzień Taty. Kolejny dzień taty bez mojego taty. Nie starałam się być uśmiechniętą osobą i nie starałam się skryć emocji. Po prostu je wyrzuciłam z siebie. I głęboko wierzę, że gdzieś tam z góry na mnie patrzy i mówi: Alka, trzymam za ciebie kciuki. I było dużo takich sytuacji, że myślę, że po prostu on jest takim moim aniołem stróżem. Jestem osobą bardzo wierzącą, chociaż nie chodzę do kościoła. Ja się często modlę i często rozmawiam z Bogiem, ale gdzieś mi nie po drodze do kościoła. <laughs> Nie wiedzieć czemu. Jeśli mam potrzebę pomodlić się w kościele, to idę niekoniecznie na mszę, tylko idę po prostu na rozmowę z Bogiem. Nie wiem, jak wy do tego podchodzicie, ale jak najbardziej dla mnie to jest to, co powinno się robić, jeśli jest się osobą wierzącą. Powiem Wam, że mimo tego, że ostatnie miesiące były dosyć ciężkie, to naprawdę odkryłam w sobie bardzo dużo siły i mocy. Oczywiście nadal mam takie problemy, że zastanawiam się, co jeśli boli mnie kość ogonowa, to czy to jest przerzut. Chociaż są one naprawdę już te myśli tak bardzo rzadko w mojej głowie. Mam nadzieję, że to się kiedyś po prostu skończy. Całkowicie. Zapomnę o tym, że w ogóle kiedyś tak myślałam, bo naprawdę zdarzają się bardzo, bardzo rzadko. Zauważyłam, że no, niewyspanie, zmęczenie i troszeczkę taki, mówię, brak, nie wiem, brak relaksu i takiej odskoczni, no jest dla mnie takim momentem, kiedy mój organizm daje jasny sygnał, że Alka, musisz po prostu odpocząć, wziąć się za siebie i tyle. Nawet powiem Wam, że miałam wyrzuty sumienia, bo na siłownię nie mogłam chodzić, bo byłam tak chora, tak się źle czułam. W sumie nie było mnie na siłowni chyba 1,5 tygodnia. Teraz byłam pierwszy raz od choroby i nie chciałam też przesadzać, bo potem są problemy, ja się źle czuję, boli mnie wszystko, nie mogę się skupić na niczym. Jestem po prostu zła i wkurzona, więc Wielkimi krokami, bo w przyszłym roku moje dziecko idzie do komunii, więc dla mnie to już w ogóle jest etap przygotowań. Już mam salę zarezerwowaną na imprezę i już myślę o zaproszeniach. Chociaż wiem, że to jest po prostu jeszcze rok praktycznie, ale no, tak, lubię sobie pomarzyć, tym bardziej, że zaproszenia będę robiła sama, tak jak robię zaproszenia zawsze na urodziny Filipa, więc to jest mój projekt, moje wykonanie, lubię się po prostu w to bawić. Kiedyś w ogóle zajmowałam się robieniem zaproszeń, <clears throat> no ale jakoś tak uciekłam od tego. Także powiem Wam, że w moim życiu jest do przesady nudno i jest mi z tym mega dobrze. Mega dobrze, także polecam taki relaks dla siebie i odpoczynek psychiczny, kiedy czujecie, że po prostu nie do końca jest wszystko okej. To powiem Wam, że nie ma nic piękniejszego jak na przykład, no mówię, wczoraj miałam te urodziny, spotkałam się z moimi przyjaciółkami na działce mojego teścia i tam jest po prostu totalny relaks. Praktycznie ludzie tam są do godziny powiedzmy 20. My tam spędzamy całą noc, rano wstajemy, pijemy kawę, bądź coś innego, jak tam dziewczyny sobie życzą. Ja niestety abstynent w dalszym ciągu. Siedzimy, gadamy, rozłożymy sobie materac, totalny chill out, basenik, te sprawy. Super. I naprawdę człowiek <clears throat> siada na takim materacu, pije sobie kawę, otacza się wspaniałymi ludźmi. Znaczy nie ma czegoś piękniejszego, no to po prostu cudo. <clears throat> Tylko mogłam śpiewać trochę ciszej, bo niestety dzisiaj odczuwam. Także wasze tęsknoty za moją osobą spowodowały, że po prostu postanowiłam nagrać taki przypominający filmik w sumie o tym, że się u mnie nic nie dzieje. Oprócz tego endometrium, nie wiadomo co tam dalej będzie, bo jeśli okaże się, że to endometrium jest powyżej tam, nie wiem, strzelam, przepraszam, powyżej 8 mm, czy tam 12, bo to ja wiem, że to jest duża rozbieżność, ale to zależy od lekarza, do którego się pójdzie. I to jest niesamowite, że byłam u jednego ginekologa, mówi jedno, moja onkolog, której wierzę bezgranicznie i ufam, mówi coś innego, więc postanowiłam, że idę do innego ginekologa teraz na kontrolę i zobaczymy, co się dzieje dalej. Ponieważ lekarz onkolog, do którego chodziłam zamiast do mojej onkolog z Częstochowy, nie ukrywam, tylko po to, żeby po prostu mieć skierowanie na badania, które mi przysługują, Powiedział, że powinnam zmienić leki. Z tamoksifenu na jakiś inny lek, że no tamoksifen ja wiem o tym, że powoduje pogrubienie endometrium i ja jestem tego w pełni świadoma. Ale czy jest to endometrium podobno ładne, cokolwiek ma to oznaczać tak określone przez ginekologa, którego byłam. No i stwierdził, że trzeba wymienić te leki, żebym się zastanowiła. Boże! Bo teoretycznie jestem 6 lat po diagnozie, moglibyśmy w ogóle przestać brać tamoksifen, no ale mam mutację BRCA. Nie jestem tak odważną osobą, żeby całkowicie przestać brać te leki, ponieważ w planie miałam i tak 10 lat, więc zmiana leku też jakoś tak po prostu się bałam. I zadzwoniłam do swojej onkolog skonsultować się. I właśnie zostałam poinformowana, że mogę już do niej przyjść na wizytę na NFZ. Jestem tak szczęśliwa. I też to jest niesamowite, że mimo tego, że no nie byłam jej pacjentką teraz, aczkolwiek zawsze byłyśmy w kontakcie, zadzwoniłam do niej, mówię: pani doktor, mam taką sprawę, bo no, endometrium jest takie i takie. Co robimy, bo tutaj byłam u onkologa, u którego teraz się leczyłam i powiedział, żebyśmy zmienili leki albo przestali brać w ogóle tamoksifen, wszystko. Nie jestem przekonana ani do jednej, ani do drugiej opcji. Wolę mieć ochronę, tym bardziej, że ten tamoksifen, on oczywiście przy braniu tamoksifenu wzrasta ryzyko zachorowania na raka endometrium, ale zmniejsza się i to w dużym stopniu ryzyko nawrotu choroby przy hormonozależnym raku piersi. Skomplikowane, bo na jedno działa dobrze, na drugie nie. Ale ja nie jestem na tyle odważna, żeby tak zaryzykować ostro i zostawić te leki po 6 latach. Ani też nie poczułam tego, że powinnam zmienić te leki. Nie wiem, czy dobrze zrobiłam, przekonam się teraz na wizycie 22 ginekologa, dzień przed wyjazdem moim na wakacje. <laughs> No, będę wiedziała, na czym stoję mniej więcej. No i tyle. Zobaczymy. Jeśli okaże się, że to endometrium jest pogrubione i z moją onkolog podejmiemy taką decyzję, że musimy się wyczyścić, to tak to zrobimy. Jeśli ginekolog, do którego pójdę na konsultację, jakiś rewelacyjny podobno lekarz, u niego jeszcze nigdy nie byłam, ma rewelacyjne opinie i przyjmuje tutaj w Radomsku, więc stwierdziłam, że bardzo chętnie pójdę do niego. Z opowieści też moich koleżanek wiem, że jest naprawdę dobrym specjalistą.
I też tak sobie porównam opinię dwóch lekarzy. Mam nadzieję, że zaufam temu ginekologowi, idę na wizytę prywatną, więc zobaczymy też, jak to wszystko będzie, bo dla mnie taką zasadniczą kwestią jest to, że idziesz do lekarza, któremu masz ufać. Jeśli ja nie czuję tego, tak jak w przypadku zmiany leków, że po prostu no, zrobiłabym to, bo tak lekarz powiedział, no to ja staram się zrobić wszystko tak, żeby to było jednak zgodnie ze mną. Jeśli czuję, że to jest dobra droga, to nią idę. Jeśli nie, staram się uzyskać jakiś drogowskaz i w tym momencie właśnie zjawia się mój onkolog z Częstochowy. Patrzę na mojego psa, bo nie wiem, co robi, bo przed chwilą drapał, chyba robił sobie miejscówę. Dolar? Dolar? Chodź tu do mnie. Przyjdziesz do mnie, czy idziesz już spać? No chodź, pogłaszczemy się, chodź. Nie. On już jest stary, zmęczony i w ogóle. Wiecie, ma 10 lat, ja 33, więc rozumiem go. No, więc w sumie tyle u mnie. Nie nagrywałam, bo nie miałam czasu. Dużo się działo, jeszcze zakończenie roku, wiecie, poważne sprawy. Ale jest wszystko ok i głęboko w to wierzę, że tak będzie. Jestem trochę zmęczona, bo mało spałam dzisiaj, ale jestem bardzo szczęśliwa, bo kolejny rok spędziłam urodziny naprawdę w fajnym towarzystwie. Kolejny rok mogłam patrzeć na to, jak dorasta moje dziecko. Kolejny rok mogłam trzymać za rękę mojego męża. Mogłam wypić sobie kawę z babcią, porozmawiać z siostrą. Także no, to jest takie dla mnie no, wspaniałe po prostu. I powiem Wam, że no tak trzeba żyć. <laughs> Tak trzeba żyć. Chociaż coraz częściej mam w głowie takie myśli, że coś chcę zmienić w życiu. No i wiem co, ale trochę jestem chyba tchórzem i się boję. Ale do odważnych świat należy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Słuchajcie, trzymajcie się cieplutko. O dziwo zmieściłam się w 20 minutach, które założyłam na samym początku, że tak będę nagrywała te filmiki, bo wydaje mi się, że 20 minut to jest taki optymalny czas, kiedy możecie sobie posłuchać za jednym razem. Ja znajdę te 20 minut w swoim czasie. <laughs> No bo trwa tylko 24 godziny, więc to jest masakra. No i w ogóle myślę, żeby wrócić do rudego koloru, bo już mnie blond znudził, także tak, bo mi włosy już urosły, takie mam długie. Słuchajcie, trzymajcie się cieplutko, w zdrowiu przede wszystkim. Mam nadzieję, że teraz będę nagrywać częściej. Bardzo Was przepraszam, że nie nagrywałam tyle czasu.
Trzymajcie się ciepło. I żeby było słoneczko, ale nie aż tak bardzo, bo temperatury mnie dobijają. I łączę się w bólu z moimi koleżankami, onkoprzyjaciółkami, które mają menopauzę i przy takich pogodach po prostu boli je łeb, są z życia niezadowolone, a uderzenia gorąca. O Jezus Maria. Współczuję Wam, wiem, o czym mówicie i no cóż, dałyśmy radę rakowi, to i damy radę tym uderzeniom gorąca i menopauzie, prawda? Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam Was serdecznie.